Witajcie na kanale Ogród Moja Pasja. Ja dzisiaj Wam pokażę, jak przycinać czubki sosen. Zobaczcie tutaj, ja już tutaj przyciąłem te czubki, ale one ciągle odrastają. Te, które są niżej, to one odrastają i ciągle trzeba wycinać. I tak po prostu trzeba to robić jakieś 3 tygodnie jeszcze, bo myślę, że przez ten czas jeszcze będą odrastać. Taką całą sosnę, jak tutaj widzicie, zajęło mi około godziny. Tym sekatorem, zwykłym ręcznym sekatorem około godziny, starannie przycinając. Tu na górze już widać, że z powrotem to wszystko odrasta, trzeba wziąć drabinkę i to po prostu przycinać. Tak to wygląda.
Mamy początek czerwca i no, wszystko było opóźnione, ale czubki bardzo obficie poszły do góry. Mamy tak jakieś kilkanaście centymetrów właśnie tych odrostów i musimy już to wszystko, no ostatnia pora, żeby to wszystko ciąć. I mam tych sosen około 10 chyba. Także jest dużo pracy. Tutaj już ciąłem zwykłym ręcznym, żeby pokazać Wam, ręcznym sekatorem, żeby Wam pokazać różnicę. No jest to dość żmudna praca, około godziny mi zajmuje, żeby tak ładnie wszystko po kolei, jeden, jeden przy drugim obciąć. Tutaj tak tylko właśnie pokazuję, że nie ma co skracać o połowę, tylko jak najbliżej igieł, czyli jak najwięcej. Ja z tych czubków robię sobie co roku syrop, czyli sok, który można dodawać do herbaty. Jest bardzo dobry na przeziębienia, no ogólnie bardzo dobrze smakuje. Także jak coś, to polecam Wam też taki sok sobie zrobić, a nie wyrzucać tego.
Świerk, który w tamtym roku już był przycinany. Od dołu, tak jak widzicie, wycięte gałęzie. No i na górze taka trochę formowana w kształcie trójkąta korona drzewa. Czubki też trochę skrócę, żeby to zagęścić. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. A ogólnie to jeszcze coś takiego chciałbym.
Coś takiego jeszcze bym chciał, czyli doginać gałęzie, doginać drutem do ziemi i tu taki jakiś zagięty, grubszy drut, żeby te gałęzie bardziej, no tak do ziemi. Nie wiem, czy to mi się uda, bo to mogą wyskakiwać z ziemi te bolce.
A tak już wygląda ta pierwsza sosna po obcięciu. No widzicie, kępki fajnie są uwydatnione. Odrostów nie widać, ale pewnie za parę dni będzie trzeba ponownie przycinać. Musicie się liczyć z tym, że no, czasem igły też się tam przytnie, bo to jest nieuniknione. Ja zrobiłem tą sosnę tak, że pokazałem też te gałęzie, łodygi. No chciałem trochę z drewnianych elementów pokazać, oprócz zielonych kępek.
No i takie drzewko to około godziny cięcia ręcznym sekatorem. Znalazłem inny sposób używania akumulatorowych nożyczek. Zaraz Wam pokażę, jak to działa. Taki akumulatorowy sekator czy nożyczki, różnie to się nazywa. Tak działa. Tu jest drugi, jakby zabrakło prądu i zobaczcie, jak tym się tnie. Można sobie tutaj przytrzymać. Minus jest taki, jak już zauważyliście, że igły się też tną. Są obcinane igły, ale przy takich większych kępkach to no, całkiem fajnie i szybko idzie. Prawie jak u fryzjera. Podstrzyżyny. Tutaj jeszcze zobaczcie, jak to idzie. Wtedy takie drzewko tymi akumulatorowymi nożycami tnę w jakieś 20 minut. 20-15 minut. Cieńsze gałązki też można obciąć. Zobaczcie, nagrywasz? Są całkiem niezłe te nożyce. One są raczej do trawy, ale cóż. Czubki też idą. Gałęzie można.
No i naprawdę idzie szybko. To, co powiedziałem, że w 20 minut, to nieprawda. Takie drzewko opierdzielę w 10. Idę po drabinę, ale będzie. Branża fryzjerska dobrze działa. Tak? Takimi nożycami pokażę Wam, jak szybko, łatwo takiego świerka no, kształtnie obciąć. Ścinamy czubki, wszystkie czubki o połowę, żeby to wszystko zagęścić i miało jakiś wygląd. Z tą dużą piłą elektryczną to nie wiem, czy był dobry zabieg. Ona bardzo trochę niszczy te igły, tak samo jak te akumulatorowe. No ale wiecie, albo szybko tniemy, albo dokładnie. Jak nam zależy na czasie, to bierzemy akumulatorowe. A jak nie, to robimy ręcznie. I tyle.